Ustawianie zapłonu platynowego w Simsonie, banaś specjalnie dla simsony.net. Więc zaczynamy. Zaczynamy od ustawienia przerwy na platynach. Robimy to poprzez ustawienia magneta w górnym martwym punkcie. Ja ustawiłem platyny już sobie przed filmem, żeby to krócej trwało, ale wiecie. Ustawiamy, wkładamy szczelinomierz, który ciśniemy przed włożeniem między styki platyn zawsze szmatką czystą. Listek 0,4, sprawdzamy. Jeżeli jest za dużo, za mało, to korygujemy. I dobra, i wtedy jest dobra. Potem ściągamy magneto, albo nawet przed platynami. Pokażę wam po co. Ściągamy magneto. Ja wszystko mam przed zrobione. Tutaj jest ten cypel, nie? Ściągamy z niego ten kabelek, żeby potem do masy nie zwierało. Mam nadzieję, że było widać. Wkładamy z powrotem magneto. Dobra. Bierzemy suwmiarkę, można również czujnikiem zegarowym, ale nie każdy posiada. Bierzemy suwmiarkę i patrzymy w górnym martwym, ile wskazuje nam. Do tego dodajemy 1,8 mm. Zależy, jak chcemy zapłon ustawić, na przykład 1,8. Wszystko mam ustawione przed filmem. I wkładamy przez otwór świecy i cofamy magneto. O. Jest. Bierzemy kolektor czy coś innego. Zaznaczamy na karterze i magnecie moment, kiedy następuje 1,8. Ułatwi nam to potem pracę. Teraz możemy albo ustawiać wyprzedzenie albo miernikiem, albo czujką taką, co świeci. Ja mam akurat czujkę. Miernikiem jest tak samo, tylko zamiast będzie świecić, będzie pikać. Czy coś tam. A więc dobra. Stawiamy magneto 1,8 przed. Mamy 1,8. I sprawdzamy, czy są stwarte, czy roztwarte. U mnie akurat są już roztwarte. Cofamy przed 1,8, jedziemy dalej w prawo. I w momencie, kiedy jest 1,8, powinno przestać świecić. Bądź przestawać, już zależy jaka mocna żarówka. Więc u mnie U mnie jest dobrze, bo też był ustawiony. Ale wiecie, jeżeli jest nie tak, jeżeli prędzej niż 1.8, czyli jest za szybki, czyli bierzemy, odkręcamy stator, kręcimy go w prawo. Jeżeli jest po 1.8, czyli za późno, odkręcamy, kręcimy w lewo. No i tak mamy zrobione wyprzedzenie, przerwa ustawiona. Czyli powinno niby chodzić według książek i tego, co ludzie gadają, piszą. Ściągamy magneto, zakładamy ten kabelek, który poprzednio odkręciliśmy. Skręcamy ładnie. Kurde. Skręcę stator dla pewności. Zakładamy magneto, skręcamy. No i mamy zapłon ustawiony. Mam nadzieję, że pomoże i że coś chociaż zrozumiecie z tego poradnika. Pozdrawiam, Banaś.